Dzień dobry, witam serdecznie. Tomek Rozmus, CryptoFlash. Zapraszam na kolejny przegląd informacji ze świata krypto i szeroko pojętej technologii blockchain. piątego czerwiec, cena bitcoina siedem i pół tysiąca zostaje osiągnięta po wczorajszych spadkach, no i z poziomu, który stanowi lokalne wsparcie, następuje w dniu dzisiejszym już odbicie. W poniedziałek, zaczynając w tym tygodniu CryptoFlash, informowałem o tym, że prawdopodobnie będziemy mieli tutaj spadki ze względu na bardzo duże cieniowanie z góry. W dniu wczorajszym również sytuacja na giełdzie i wolumeny, również układ na mniejszych interwałach sugerował zejście w dół, nawet do strefy siedem tysięcy, siedem tysięcy dwieście. No i wczoraj pod koniec dnia następują rzeczywiście te duże wahnięcia ceny. Jest pewna realizacja tutaj zysku. Sprzedający jakby na chwilę przejęli kontrolę nad tymi wykresami. No i bardzo ciekawa sytuacja na różnego rodzaju forach. Wczoraj już mieliśmy festiwal kolejnych obrazków, które no, sprowadzają bitcoina już nawet nie na siedem tysięcy dwieście czy siedem i pół tysiąca, ale co niektórzy już wiedzą i mają wyrysowane wykresy, bitcoin nawet po pięć tysięcy, no i bitcoin nawet po trzy tysiące. Na tutaj już takim też bardzo zaawansowanym rysunku widziałem z rozliczeniem różnego rodzaju fal. Cieszymy się bardzo, że niektórzy mają niesamowity dar przewidywania przyszłości, no ale my spójrzmy na wykres i spróbujmy rozczytać to, co widać na wykresach. Ja osobiście przyznam, nie sądzę, żeby te spadki były znacznie większe, dlatego że ze struktury rynku i również z oceny na razie price action i z oceny wolumenowej nie widać tutaj bardzo dużego wyjścia ze strony jakichś większych graczy i realizacji jakichś większych zysków. Myślę, że jest to bardzo naturalny proces rynku, który w tym momencie wszedł w taką odwrotną rotację po dużych wzrostach. Rynki są falowe i rosną falowo, więc do tego musimy się po prostu przyzwyczaić. No i widać po, nie tylko po cenie, ale po wolumenie, że nie ma jakiejś paniki, bo te spadki nie następowały w jakiś sposób paniczny. Nie było też dużego wolumenu pod to podpiętego, więc myślę, że przez kolejne tygodnie ten kurs się ustabilizuje i będziemy chodzić oczywiście w dolnych częściach ceny, gdzieś w okolicach siedmiu, siedmiu i pół tysiąca, natomiast powinniśmy te ceny raczej trzymać wysoko. Ja nie sądzę, żeby Bitcoin spadł do pięciu tysięcy. No ale zobaczmy to, co się w tym momencie świeci na rynku. Popatrzmy na kontrakt terminowy i ja tutaj już przygotowałem sobie wykres, który właśnie pokazuje aktualną cenę siedem tysięcy osiemset, także jest całkiem nieźle. siedem tysięcy osiemset. Popatrzmy jeszcze na lewą stronę, żebyśmy mogli zobaczyć właśnie to squeezowanie tego wykresu w poprzednich tutaj miesiącach, tąpnięcie. No jak codziennie sobie powtarzamy ten obraz, żebyśmy znali tą strukturę tego rynku. Praktycznie doszliśmy tutaj do celu, o którym mówiłem znacznie wcześniej, siedem tysięcy trzysta, zabrakło jakieś sto dwadzieścia, dokładnie sto dwadzieścia dolarów do osiągnięcia tego celu, ale nie zawsze cele są osiągane i tutaj już ewidentna słabość na tym rynku. Pokazywałem, że na tej świecy, która właśnie rysuje się trzydziestego, nie ma zupełnie, zupełnie nie ma wolumenu. Zresztą możemy to też również zobaczyć, jeżeli weźmiemy sobie na przykład ten wykres na pod uwagę. Momencik, ja go tylko przeciągnę tutaj z boku. Tutaj sobie zrobimy B T C, czyli kontrakt terminowy ciągły, i widzimy, że dzień, o którym mówię, proszę zwrócić uwagę, dokładnie to jest trzydziesty, moment, to jest ten, trzydziestego maja. Zobaczmy na dół na wolumen, jest znikomy, praktycznie go nie ma tego wolumenu tutaj. Ten wolumen jest, to jest z tego dnia, on jest no ultra, no ultra słabiutki, więc widzimy, że tutaj nie było, nie było rozgrywki jakiejś wolumenowej, stąd też spodziewałem się właśnie, spodziewałem się spadków. Proszę zwrócić uwagę, że struktura jest cały czas zachowana. My od czasu do czasu wchodzimy właśnie w takie range reakumulacyjne. Jeden tutaj. No i ten range będzie moim zdaniem drugim range'em takim reakumulacyjnym, z którego wyjdziemy na wyższe high, dlatego że nie widać w tym momencie tutaj jakiejś dużej wyprzedaży. Ja również skonstruowałem wykres ręką, już dzisiaj nie ze stu dolarów, tak jak było to wczoraj, ale z pięćdziesięciu dolarów, żeby jeszcze dokładniej zobaczyć, czy mamy na przykład do czynienia z takimi wolumenami jak, na, jak tutaj z lewej strony. Tutaj również mieliśmy duże wolumeny, proszę zwrócić uwagę, gdzie nastąpiła reakumulacja. No i teraz ponownie rozrysuję, em, rozrysuję, proszę zwrócić uwagę, w tej ostatnich dniach nie ma zupełnie, zupełnie rozgrywanego wolumenu. Przybliżę to, zwróćcie Państwo uwagę, że tutaj rzeczywiście te ceny są powodowane po prostu powodowane brakiem popytu, a nie jakąś silną presją na razie podażową. Czyli wniosek na razie jest taki, że nikt tutaj nie sprzedaje w tym momencie. Część osób po prostu zaczęła realizować zyski, ale nikt, mówię, z poważnych tutaj graczy, czy mówię z dużych, nie sprzedają po prostu duży, się duże wolumeny. Czy wrócimy tutaj na ten rynek w miarę szybko i czy wybijemy nowe high?
No tutaj czas, tak jak zawsze powtarzam, czas jest bardzo trudny do przewidzenia. Myślę, że na razie będziemy mieli zupełnie tutaj ruch boczny i to może potrwać nawet parę czy paręnaście tygodni, zanim rynek się tutaj zbierze. Raz jeszcze to powtórzę, to co widzieliśmy przed chwileczką tutaj na wykresach, nie ma w tym momencie znamion klasycznej dystrybucji. Klasyczna dystrybucja ma swoją anatomię, no i muszą być szczególnie tutaj oprócz samej price action, która jest bardzo charakterystyczna, muszą być wolumeny. Jeżeli nikt nie wyprzedaje dużych wolumenów, to znaczy, że holderzy dalej trzymają w tym momencie swoje walory i nie wychodzą z rynku, a to oznacza, że ten rynek oczywiście, który teraz ten ruch jest korekcyjny, że wrócimy na pewno na niższe, spodziewam się, że jeszcze na niższe poziomy. Natomiast, natomiast myślę, że to siedem tysięcy dwieście, siedem i pół tysiąca, które teraz jest bronione, myślę, że zostanie docelowo obronione i gdzieś w tych dolnych przedziałach, czyli siedem dwieście, siedem i pół, tam będą z czasem, może jeszcze nie teraz, to jest za krótki pewnie okres, ale tam będą okazje inwestycyjne. Już mogę tylko powiedzieć jeszcze, wracając szybciutko i już tylko na chwilę na ten wykres, że już w tym miejscu, na przykład um, przy cenie, um, jak Bitcoin dotarł do siedem tysięcy pięćset, proszę zwrócić uwagę, tutaj zupełnie zgasły te, zgasły te wolumeny na, na dole, więc nie ma tutaj zupełnie tej wyprzedaży, a pierwszy jakiś większy kapitał pojawił się mniej więcej na cenie sześć tysięcy, siedem tysięcy sześćset siedemdziesiąt pięć, siedem tysięcy siedemset dwadzieścia, dwadzieścia pięć. Także w tym przedziale siedem tysięcy siedemset i zobaczymy. Nie spodziewam się większego tutaj zejścia, jakiegoś dużego takiego zejścia na cenę powiedzmy do pięciu tysięcy. Przejdźmy w tym momencie na wiadomości kryptowalutowe, a jest kilka ciekawych informacji. Zanim, zanim przerobimy pierwszą z nich, jeszcze na sekundkę tylko zajrzymy na CoinMarketCap. Widzimy cały rynek na zielono, oprócz Bitcoin S V, który całkiem nieźle się tutaj trzyma, jak widzimy po, po wykresie. Dzisiaj wzrosty na Bitcoin S V pięć tysięcy, znaczy, przepraszam, pięć przecinek dwadzieścia siedem procent. W ubiegłym tygodniu zostałem zapytany kilkukrotnie właśnie, co myślę o Bitcoinie S V.
I tutaj jakby odpowiem po raz kolejny. Myślę, że będzie zmniejszał on dystans, jeśli chodzi o wycenę w stosunku do, ma szansę do, do, do Bitcoina, natomiast, natomiast tak czy tak każdy walor staram się nie korelować aż tak mocno i rozpatrywać po prostu z osobna, ale widać, że Bitcoin S V całkiem nieźle tutaj na razie się przez te ostatnie sesje prowadzi. Cała część rynku na, na razie na czerwono. Na Tokeneo News widzimy wycenę do polskiej złotówki dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset. Zaczynaliśmy tydzień, było trzydzieści, ponad trzydzieści trzy tysiące, także sporo tutaj jakby tej gotówki, czy sporo kasy wyparowało na chwilę obecną z rynku. Bardzo ciekawy artykuł, nawet powiedziałbym komiczny, komiczna informacja, czy śmieszna informacja dociera do nas w dniu wczorajszym. Ofiary skamów żądają odszkodowań od Unii Europejskiej. Problem jest bardzo poważny, natomiast sama, sama forma i próba wyłudzenia, otrzymania tutaj roszczeń od Unii Europejskiej jest dosyć absurdalna i powoduje no, u większości pewnie uśmiech na twarzy. O co chodzi? Problem skamów na rynku kryptowalutowym jest bardzo poważnym problemem i z tym trzeba się liczyć, trzeba uważać na nowe projekty, musimy zachować się jako inwestorzy bardzo rozsądnie, analizując, analizując nowe projekty, w które chcemy ewentualnie tutaj wejść. I to myślę, że każdy z nas wie. Oczywiście dużo projektów okazało się w ubiegłym roku em, takimi typowymi właśnie skamami. Głównie em, podane są tutaj statystyki, ile było tych skamów w Wielkiej Brytanii. Odnotowano ich, ich aż tysiąc osiemset, a łącznie zdefraudowana kwota pieniędzy wyniosła dwadzieścia siedem milionów funtów, no i osiemdziesiąt procent, jak czytamy, oszustw dotyczyło właśnie branży kryptowalutowej. To rzuca naprawdę niezbyt dobry, dobry obraz na rynek kryptowalutowy i przez co na pewno tego typu właśnie informacje będą działać szkodliwie na całą branżę. Nie zmienia to faktu, że z oszustami należy walczyć. Natomiast zostało przygotowane przez poszkodowanych takie zbiorowe pismo, czy nawet zbiorowy, czy nawet taki zbiorowy akt, który ma na celu właśnie wymuszenie na rządach europejskich wymuszenia po prostu zwrotu części kapitału. No i tutaj Unia Europejska również chwali się, słuchajcie, że zrobiła swoje własne obliczenia, z których wynika, że skamy sięgnęły, suma tych pieniędzy wyniosła około siedmiu miliardów euro. Oczywiście chodzi tutaj o działalność typowo przestępczą. To najwyższa łączna kwota w nielegalnych procesach od czasów zbrodni nazistowskich w latach, w latach czterdziestych. Tak możemy tutaj wyczytać. No, ja mam tutaj do um, towarzyszy z Unii Europejskiej um, może taki krótki przekaz, żeby oni zamiast zajęli się liczeniem, ile jest tutaj strat, to żeby zajęli się po prostu tworzeniem przepisów, a przestępców oczywiście, że trzeba, wiadomo, trzeba ścigać, więc od tego są inne już tutaj organy. No i autorzy tego pozwu również chcą, tutaj twierdzą, że część tych pieniędzy pochodziło właśnie z funduszy emerytalnych wielu osób, za to też, stąd też za to powinna odpowiedzieć Unia Europejska i powinna wypłacić odszkodowania. No, przepraszam bardzo, pytam się w tym momencie, dlaczego Unia Europejska czy jakieś poszczególne rządy mają odpowiadać za prywatne decyzje inwestycyjne prywatnych osób. To, że przestępców, którzy tworzą tego typu skamy, powinno się ścigać i, i powinno procesować się ich i karać no, w sposób po prostu należyty, no to nie można wymóc na rządach poszczególnych krajów, żeby za nieudane interesy obywateli płaciły odszkodowania. Więc może byśmy zrobili taki, ci, którzy mieli jakiekolwiek przegrane transakcje na jakimkolwiek rynku, czy forexowym, czy kupowali na przykład nieudane <laughs> akcje, mogliby też oskarżyć rząd danego kraju za to, że spowodował taką, a nie inną koniunkturę, że na przykład wycena danej spółki spadła, a rząd nie zrobił nic, żeby zrobić specjalny grunt na to, żeby ta dana spółka mogła się rozwijać. Absurd goni absurd, no ale to myślę, że tego typu pozwy są, są w ogóle nieuzasadnione. Natomiast one zwracają bardzo ważną rzecz na skalę problemów i rynek musi się oczyścić z tego typu właśnie projektów. Myślę, że jest to proces naturalny, niemniej jednak jestem za tym, żeby były odpowiednie przepisy, które by eliminowały możliwość ewentualnie takich, takich skamów po prostu w przyszłości, a oprócz tego każdy z nas, czy każda osoba musi zachować po prostu rozsądek zdrowy, który na przyszłość po prostu wyeliminuje możliwość właśnie takiego wejścia w nieudane inwestycje. No i kolejna ciekawa sytuacja. Justin Sun zaskakuje swoją nową wiadomością. O co chodzi?
Tutaj C E O bardzo znanego projektu Tron, który Tron jest platformą, a zarazem za którą po prostu stoi znana nam kryptowaluta, w aukcji takiej charytatywnej, słuchajcie, licytuje na kwotę cztery i pół miliona dolarów, prawie cztery przecinek sześć miliona dolarów, licytuje obiad, lunch z Warrenem Buffettem, na który może zabrać jeszcze siedem osób. No i tutaj Justin Sun chwali się tym, że wygrywa tą charytatywną aukcję. Aukcja, z kwota, która zostanie zebrana z tej aukcji, ma tutaj trafić na jakieś cele dobroczynne i okazuje się, że jest w tym, no tutaj jakiś na pewno cel, nie tylko cel powiedzmy marketingowy, pewnie jest tutaj dobre serce też twórcy Trona jakby zaprezentowane, ale również stoi za tym pewnego rodzaju chęć przekazania Buffettowi bardzo ważnej wiadomości, który jest znany jako krytyk kryptowalut, że tutaj Justin Sun ma zamiar właśnie edukować na tym lunchu Buffeta i zmienić jego podejście do kryptowalut. Ostatnio nawet Buffett wypowiedział się pozytywnie o krypto, o, czyli o technologii blockchain, która jest jakby podstawą kryptowalut, natomiast o samym Bitcoinie już tutaj niezbyt przychylnie mówi. No i zobaczymy, czy twórcy Trona rzeczywiście uda się przekonać Buffeta. Ciekawa sytuacja jest o tyle taka, że słuchajcie, Buffett jest znanym na całym świecie inwestorem. No i rozumiem, że od czasu do czasu swój czas jakby licytuje w ten sposób, robiąc też jakby przysługę, czy przyczyniając się tutaj do jakiejś dobroczynności i niesienia pomocy też innym. Natomiast znany jest troszeczkę ze swojego skąpstwa. Słynna, słynne historie, jak zajeżdża on na, codziennie do McDonalda na śniadanie i oczywiście jeżeli dzień wcześniej rynek był wzrostowy, zamawia kanapkę z podwójnym serem, jeżeli był spadkowy, no to już troszeczkę tańszą bierze z pojedynczym plastrem sera. Nie wiemy, o ile to jest prawda, o ile tylko jakaś taka plotka, ale ona przewijała się już kilka razy przez różnego rodzaju portale. Ja jestem ciekawy, jak Buffett w ogóle zareaguje na to, że można sobie gdziekolwiek kupić śniadanie za, czy przepraszam, nie śniadanie, ale lunch za cztery i pół czy cztery przecinek sześć miliona dolarów. Więc tutaj myślę, że Buffett potraktuje W sposób tutaj szczególny pewnie C E O Trona z jednej strony potraktuje to pewnie jako gest, a z drugiej strony myślę, że wewnętrznie będzie czuł pewnego rodzaju takiego, takie rozdawnictwo ze strony tej firmy i może to też wpłynąć na złą ocenę, powiedzmy, C E O kryptowalut, który, znaczy C E O projektu, znaczącego projektu kryptowalutowego opartego właśnie o blockchain. Więc bardzo ciekawa sytuacja. No, ja myślę, że z tym serem ten Buffett troszeczkę przesadza. Może moglibyśmy zaproponować na przykład jako polscy inwestorzy, jeżeli Buffetta, Buffet rzeczywiście zwraca na ceny kanapki z serem, może powinniśmy na przykład w podzięce za jego mądrości inwestycyjne zrobić akcję ser dla Warrena Buffetta i na przykład wysłać mu kilka opakowań sera, na przykład, nie wiem, Gouda z dziurami z firmy może Mlekowita i myślę, że inwestor by się mógł bardzo ucieszyć, także ser dla Warrena Buffetta. Podwójny poproszę. I jeszcze jeden artykuł, szybciutko, szybciutko przejdziemy do kolejnej informacji ciekawej. Binance, słuchajcie, Binance testuje stablecoina powiązanego właśnie z funtem brytyjskim. Ta informacja dociera, to jest pewna informacja, która jest potwierdzona przez C E O Binance Changpeng Zhao na Twitterze. Najpierw ktoś tutaj, jeden z użytkowników zdradza tę informację, później potwierdza ją właśnie sam C E O, że rzeczywiście Binance testuje w tym momencie stablecoina opartego o funta brytyjskiego. I ciekawa sytuacja jest, że Binance tutaj testuje tego coina i wykorzystywane jest tylko, oczywiście to jest w fazie testów, do transakcji, jak tutaj czytamy, jest wykorzystywane tylko dwieście, dwieście na razie dolarów. No myślę, że to by się mogło Buffettowi na przykład spodobać, że nie ma tutaj jakiegoś rozrzutnictwa, testujemy to na małych kwotach, także szef Binance, myślę, tutaj by się bardziej nadawał do zjedzenia tego lunchu ze swoim, myślę też, może nie ze swoim kolegą, bo się, nie wiem, czy się znają, ale z osobą, która też, że tak powiem, odegrała bardzo dużą rolę w świecie inwestycyjnym. Zarówno szef Binance, jak i Warren Buffet niosą bardzo duże tutaj wartości. W tym artykule jeszcze możemy doczytać o platformie D E X robioną przez Binance. No wczoraj miałem okazję akurat mówić o tym, że miałem okazję mówić o tym, że platforma D E X ogłasza, że wyjdzie z dwudziestu tam paru krajów, dwudziestu dziewięciu Nie będzie możliwości tam handlowania na zdecentralizowanej giełdzie. No i podniosło się larum, to w końcu ta giełda jest zdecentralizowana czy niezdecentralizowana, dlaczego wychodzą? Powody są znacznie tutaj inne. Wczoraj o tym pisałem również w komentarzach pod wideo, także myślę, że są to bardziej sprawy polityczne i nie do końca te giełdy zdecentralizowane sobie na chwilę obecną radzą. Liczą się jednak z rządami poszczególnych krajów i z ich decyzjami. Także Stany Zjednoczone już nie jedną firmę zbanowały, która dostarczała jakieś usługi na przykład do krajów, które są, nie są przychylne Stanom Zjednoczonym. Dziękuję za dzisiaj, zapraszam na kolejny odcinek Crypto Flash. Pozdrawiam serdecznie, Comparik dwadzieścia cztery T V, zapraszam codziennie o siódmej czterdzieści. Trzymajcie się, cześć.